Dzień dobry, tu Onet Audio. Jest czwartek, 24 kwietnia. Zaczynamy poranny briefing Onetu. Bestialski atak Rosjan. Kijów padł w nocy ofiarą rosyjskich ataków dronami. Według najnowszych informacji przekazanych przez Państwową Służbę Ukrainy do spraw sytuacji nadzwyczajnych zginęło 9 osób, a 63 zostały ranne. Wśród nich jest 6 dzieci i kobieta w ciąży. Rakiety uderzyły nie tylko na terenie Kijowa. Według informacji podanych przez mera Charkowa, Igora Terechowa, Rosja przeprowadziła 7 ataków na miasto. Ranne zostały 2 osoby. Jeden z ostrzałów miał miejsce w gęsto zaludnionym obszarze mieszkalnym, napisał na Telegramie Terechow. Doniesienia o eksplozjach nadeszły również z Pawłogrodu w obwodzie dniepropietrowskim, Zaporoża i Mikołajowa. W związku z atakami myśliwce poderwało polskie wojsko. Trump znów atakuje Zełenskiego. Donald Trump oznajmił, że wkrótce może spotkać się z Władimirem Putinem, ale nie planuje spotkania z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Myślę, że Rosja jest gotowa. Wiele osób mówiło, że Rosja chce zagarnąć wszystko, ale myślę, że mamy układ z Rosją. Musimy zawrzeć układ z Zełenskim. Myślałem, że będzie łatwiej się ułożyć z Zełenskim, ale jak dotąd było to trudniejsze, ale to w porządku. Myślę, że będziemy mieć porozumienie z obiema stronami, powiedział Trump. Pytany, czy zamierza uznać rosyjski Krym, amerykański prezydent nie odparł wprost, mówiąc tylko, że wszystko jest dobrze. Jeśli obie strony są szczęśliwe, jeśli chcą podpisać porozumienie, nie mam faworytów. Nie będę nikogo faworyzować, chcę załatwić sprawę. Chcę uratować życie, powiedział Trump. Dodał, że za prezydenta Bidena USA wydały setki miliardów dolarów na pomoc Ukrainie i że Biden nie powinien był dopuścić do wojny. Panika w Stambule. Trzęsienie ziemi o magnitudzie 6,2 nawiedziło wczoraj Stambuł i okolice. Minister zdrowia Turcji Kemal Memisoglu poinformował, że w wyniku paniki po trzęsieniu do szpitala trafiło 236 osób. Zaznaczył jednak, że póki co nie ma informacji o ofiarach śmiertelnych. Memisoglu dodał, że 173 osoby odniosły obrażenia w Stambule, a reszta w sąsiednich prowincjach. Minister środowiska, urbanizacji i zmian klimatu Murat Kurum ogłosił z kolei, że władze otrzymały 378 powiadomień o uszkodzeniach różnych budynków. 12 obiektów całkowicie ewakuowano w ramach środków ostrożności, a jeden, opuszczony budynek w centralnej dzielnicy Stambułu, uległ zniszczeniu. A co czeka nas dzisiaj, w czwartek? Około 7 tysięcy młodych Żydów z różnych krajów i kilkuset rówieśników z Polski weźmie udział w Marszu Żywych. Wśród uczestników będą prezydenci Polski oraz Izraela, a także kilkudziesięciu ocalałych z zagłady. W Puźnikach w obwodzie tarnopolskim na zachodzie Ukrainy rozpoczną się ekshumacje polskich ofiar zbrodni wołyńskiej.
Na godzinę 12 zaplanowane zostało posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Na przesłuchanie komisja wezwała dziś Zbigniewa Ziobrę. Na godzinę 15 zaplanowano kontynuację przesłuchania na posiedzeniu zamkniętym. Do komisji nie wpłynął żaden dokument związany ze stawiennictwem Ziobry bądź jego nieobecności. Na teraz to wszystko. Życzymy Wam udanego dnia. Po więcej jakościowego dziennikarstwa zapraszamy do aplikacji Onet Audio. Na dziś polecamy nowy odcinek podcastu Rachunek Sumienia, ofensywnych, a wieczorem świeży raport międzynarodowy. Podsumowanie autorstwa Aleksandra Łazora czytał Maciej Jednoralski. Montowała Jana Tsekh.